You're gonna be a tough act to follow, and you better believe it. Just take a bite and see that it's gonna be too much to swallow. You better believe it. Yeah, I got one more trick, but you're gonna be a tough act to follow, to follow. All the people wanna go with desire, like the streaming with the fish in the ocean. Stay away, never come under fire. They will never ever show an emotion.
Uaktywniona. Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Nie grałem bardzo długo, z tego względu, że miałem te całe szkolenia i byłem troszeczkę zabiegany, zalatany i no wiecie, odcinków też było mniej, zresztą sami to najprawdopodobniej zauważyliście. No i też spadł mi mnożnik pedeków, więc przynajmniej trzeba parę zadań zrobić. Znowu zrobimy... O, mam nadzieję, że zalicza mi to zadanie. Tak, pokonaj 7 zombie oplutych mazią. Zrobimy sobie znowu dzisiaj, tak w ramach rewanżu, że odcinków nie było, ten dwuodcinkowy odcinek, czyli 50 minut ogólnie dostajecie. 50 minut dostajecie ogólnie. Co ja mam jeszcze robić? Grając jako dowolna roślina, jako cytryn w kształcie kuli, to pokonujmy, jak już jestem tym chomperem, to wiecie, pokonujmy jako roślina. <clears throat> Czyli macie ogólnie dzisiaj 50-minutowy odcinek, ale podzielony tak jakby na dwa, ale dostajecie go tak w jednym czasie, więc wydaje mi się, że całkiem spoko i całkiem fajnie. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Bardzo serdecznie Was zapraszam do naszej grupy na fejsie. Grupa na fejsie się nazywa Armia Matiego. W opisie tego filmu i także każdego innego macie linki oczywiście, tam dołączajcie. Admini czy też ja Was po prostu zaakceptujemy i wasze dołączenie i będzie wszystko fajnie. Co się tam dzieje na tej grupie? Otóż na tej grupie najczęściej wrzucam info o jakichś seriach, co danego dnia będzie, czy co mi wyskoczyło. Takie wiecie, szybkie info, bo na grupie wszyscy dostajecie wtedy informacje i jest mega fajnie. I serio, warto według mnie tam dołączyć, bo przynajmniej wszystko będziecie wiedzieć. Ta grupa działa tak troszeczkę w ramach takiego newslettera, czyli ja coś robię, czy tam będzie odcinek z czegoś, to tam wrzucam info wam po prostu. I to jest całkiem naprawdę spoko sprawa, przynajmniej tak mi się wydaje. Co tu jest? Jeszcze 10, a moi piraci zakończą twój żywot. Wiecie co? Niech oni przejmą ten ogród, ja się przemienię w pomarańcz i zrobimy sobie tylko ten mnożnik 1.25 i wchodzimy do multi rozgrywki i nabijamy poziomy, bo słuchajcie, no troszeczkę zaniedbana sprawa jest naprawdę, jeśli chodzi o ten pomarańcz. Ktoś też napisał, żeby zagrać w końcu groszkiem, bo tak w sumie się zastanowiłem, dawno nie grałem groszkiem, więc trzeba to zrobić.
One more time, Mati, pokonaj 5 zombie jako cytryn w kształcie kuli. To się właśnie zrobi. Zobaczmy, czy jeszcze czegoś czasem nie ma jako rośliny. Pokonaj 10 wrogów dowolną maślaną, wyhoduj 5 dowolnych chwastów lub 2 na stertach ziemi. Operacje ogrodowe nie, to mnie nie bawi. <clears throat> Pierwsze uderzenie, bitwa, brepapa, to sobie później uruchomimy, jak już będę grał multi. <clears throat> Wracaj. Pięknie, 40! Nie spodziewałbym się. Ja muszę też jeszcze jedną rzecz zobaczyć, czy czasem... A tak, dobra. <clears throat> Włączyłem nagrywanie, więc spoko. To mi nic nie da. Idziemy tam. Jako cytryn w kształcie kuli, czyli to by nawet nie było głupie, bo sobie uruchomię dwójkę, tutaj to i będzie naprawdę fajnie. Przy okazji... Daj to! <clears throat> Daj to. I szykujemy się do setnego odcinka, który też będzie długi, czyli prawdopodobnie godzinny. W nim będziemy zbierać te znajdźki do skrzyni. Mam nadzieję, że się to uda. Ja tu będę miał po prostu tablet i będę się patrzył, gdzie te znajdźki są i będziemy sobie tak luźno gadać i śmigać i chodzić gdzieś tam. Się zobaczy po prostu, tak? <clears throat> Chwila, chodźcie tutaj wszyscy, bo was muszę dojechać. A, to nie to. Wyłącz to, a uruchom trójkę. Chwila, trójka już, moment, to zaraz zgaśnie. Dokładnie. Hehehehe. Zaliczyło? Tak. Jeszcze muszę poczekać, aż się odnowi znowu. Ta trójka jak szybko się odnawia? No nawet stosunkowo spoko. Gdzie was jeszcze chciałem zaprosić? Na kanał mój drugi, SkyStory. Też macie link w opisie, bądź też na głównej stronie mojego kanału tego, tam są odnośniki. Tam nagrywam filmy z drona i tam będą się pokazywać jakieś publiczne produkcje. Jeśli tak jakby, że tak to ujmę, klienci wyrażą na to zgodę, to tam też to będę publikował, jeśli będą chcieli, ale zazwyczaj chyba nie, ale jakieś dodatkowe rzeczy, które będę sobie nagrywał czy coś, to tam będę wam wrzucał i was bardzo chętnie tam, bardzo, bardzo was tam zapraszam. Tak samo na stronę. Wszystkie linki, odnośniki znajdziecie. Hehehehe, zadanie wykonane. Gwiazdki 3. A nie miałem jeszcze czegoś zrobić? Chwila, bo tu pokonaj, o, 50 wrogów, czyli dawaj jeszcze jednego. Come on boy, for me one slot jest fantastycznie. Dobra, to ja zmykam. Nic chyba więcej nie muszę wykombinować. Dowolną maślaną zaporą kukurydza. To nie w tym życiu, to nie teraz. To znaczy teraz, ale nie w tym wcieleniu. Nie w tą stronę, Mati, człowieku, co ty robisz? Co ty czynisz? Jedziemy z powrotem do bazy, para, pa, pa, hopla. To w sumie jest dobry pomysł, takie dwa odcinki. Będziecie mieli to w sobotę. Dzisiaj wam puszczę tamten. Dzisiaj jest piątek, jak to nagrywam. W sobotę na niedzielę i będą dwa odcineczki. Bardzo fajnie, bardzo fajnie o to chodzi. Po dwa to jakby. Także możecie być pewni, że jutro także taki sam schemat, czyli dwa odcinki po 25 minut. Mniej więcej, wiecie, zależy jak to wychodzi. <clears throat> Dajcie tego kukurydza.
Tego wezmę. Ja chcę tylko spersonalizować typa. <clears throat> Maślana zapora, czyli to jest... To się nazywa zapora? Ja myślałem, że to jest jakiś nalot czy kiwie. To nie jest zapora, nie, dziwnie to nazwali. Ale ilu ja ich muszę pokonać? 10. Czyli najprawdopodobniej znowu robimy ten sam dokładnie schemat. Jump, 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 dokładnie. Tak jest, tak ma być. Fantastycznie. Gdzieś was jeszcze chciałem zaprosić, tylko że już nie wiem gdzie. A możecie sobie jakąś koszulkę kupić, czy też kubek, już widziałem, tam ludzie kupują, więc bardzo was zachęcam. A jak już sobie kupicie, to weźcie, zróbcie fotkę i mi podeślijcie, albo wrzućcie na Face'a, hashtagujcie to MatiGames i będzie mi niezmiernie miło. A jeśli chcecie wysłać jakiegoś fanarta, czy rysunek, czy nie wiem, czekoladę, batona, czy cokolwiek, ale zazwyczaj napiszcie, czy narysujcie coś, to adres też macie w opisie i będzie mi niezmiernie miło. Na odcinkach takie paczeczki od was otwieram. Będzie rzucane! Chodźcie. <laughs> Uhuhu. Masz. Ile ich zatłukłem? Aż 7. Przecież to jest tak proste, że się nawet nie spodziewałem. Ta, to ja poczekam, aż się to odnowi, co nie? No bo jak, żeby inaczej rzucę, to i sobie pójdę. I chyba będę miał już mnożnik 1.25, będziemy sobie mogli przejść na multi. I to będzie dobre, bo trzeba nabić 10. poziom na tym kukurydzu. Ambitnie muszę to zrobić. Muszę, a jak będziemy grać zombiakami, to zobaczymy tam może jakiegoś dziadka czy kogoś ogarniemy. Impem dawno nie grałem. Chodźcie tu. Tu będzie strzelane. Bardzo dobrze. To ja się już zbieram. Wielokrotne pokonania. Fantastycznie. Korony zapomniałem ubrać, ale w sumie nie wiem, czy was tak bardzo jara ta korona. Nie wiem, no już się nią pobawiliśmy, jest spoko, jest naprawdę, naprawdę fajna, ale żebym jakoś bez niej nie mógł żyć, to nie powiem. Zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz, zanim pójdziemy dalej, bo mam aż 46 monet, których na pewno nie wykorzystam wszystkich do nieskończoności. Ja nie chcę też ich wydawać na rybki, na rybę, na punkty doświadczenia, tylko po prostu sobie troszeczkę tutaj zmodernizujemy ogród. To jest chyba dobry deal, bo wydaje mi się, że to powinienem już dawno robić, tylko ja tak, wiecie, teraz szukam wszystkich tych miejsc, w których to można <clears throat> zmieniać. Tutaj nie bardzo, tutaj też nie, w ogóle mógłbym zmienić postać, wtedy szybciej bym podróżował po tym moim ogrodzie i chyba też tak zrobię, bo nie ma innego wyjścia. Para pa pa pa, I'm loving it. Cyk. Dajcie pomarańcz, dajcie tego imprezowego typa. I sprawdźmy. Przerzuć. Tu jest chyba do modernizacji coś, tak dokładnie.
To nie? To nie jest do modernizacji? A to niedobry ci. Ej, w sumie zauważcie, ja mam bardzo dużo już zrobione tutaj. Tu jest chyba gruz. Czy też nie? Nie, to nie, to są statystyki słoneczników. Ej, w sumie nie mam co modernizować za bardzo. I będę chyba te gwiazdki wydawał. Na co jeszcze można w tej grze gwiazdki? Łoho, ale mam postaci. Na co można te gwiazdki? Nie można na mońce ich zmieniać, bo by mi niezmiernie miło. <clears throat> Byłbym przeszczęśliwy z tego powodu. Nie ma jakby takiego... Już nie ma co zmieniać za bardzo. Chyba że tam później. Dobra, co jeszcze jedno zadanie jakiekolwiek, jakieś proste, to nie. 15 groszy jako dowolny naukowiec to możemy zrobić chociażby. Jako dowolny pirat, przywołaj ze stercy cmentarnej ziemi dowolny 10 roślin eksplodującymi jajkami papugi pirata. Nie! <laughs> Zrobimy to tym naukowcem, to mi się wydaje najlepsza opcja. Zmienimy tylko swoją drużynę, w sensie przeniesiemy się. Bo mogliby, powiem wam szczerze, dołożyć na przykład skrzyń na tym ogrodzie. Jak już ktoś pootwierał, to z aktualizacją mogliby ich podokładać. To na pewno bym się za to nie pogniewał i to by była dobra opcja. O, ale u zombie na pewno mamy jakąś <clears throat> coś do zmiany. Bo do tego jest w piździu. Postawmy coś ciekawego. Coś złotego, bo to się fajnie wyróżnia. Złoty posążek żołnierza. O, to w ramach tego, że żołnierza uwielbiałem w jedynce. <clears throat> Tu damy tego. Co wy powiecie na to, żeby czasem od czasu do czasu wrócić na przykład do Plants vs. Zombies Garden Warfare 1? To nie jest według mnie taki głupi znowu pomysł. To jest całkiem spoko sprawa. Jest tu coś jeszcze? O, dajmy tego króliczka. Bo to stare czasy, Wielkanoc, te sprawy, <clears throat> ale można wrócić do tych przemiłych jakże czasów. Dawaj. Może tam u roślin też ominąłem, bo widzę, tego tutaj jest więcej. Może gdzieś coś tam ominąłem. Dajcie tego gnoma. Tutaj dajmy... Uhoho, brains. Fantastycznie. Dobra. Ile mi tych gwiazdek zostało? Aż 31. Dobra, to na nieskończoność niech są, ale i tak, i tak, i tak będę to wszystko zdobywał. Najwyżej jak już będzie mi tego naprawdę nadbywać, że tak to ujmę, no to weźmiemy i pójdziemy do tej ryby i tam to powymieniamy na jakieś doświadczonko dla postaci, których no za bardzo nie lubię nimi grać, więc wtedy to będzie naprawdę spoko sprawa. Dajcie mi tego naukowca całego. <laughs> Przepraszam. Może być zoolog. Czekajcie, muszę się... Tak, on strzela standardowo, bardzo dobra sprawa. Chyba że jest napisane jako dowolny naukowiec. Okej, bo myślałem, że stricte naukowiec ten pierwszy, ale nie! Ale nie. Tam nic nie ma, trzeba to te skrzynie zbierać na tym setnym odcinku. Czekajcie, który to jest teraz? 94 chyba? Jeszcze trochę nam czasu zostało. <clears throat> Boom! I 50 strzałów! Tak, tam spoko, uspokój się chłopie, dajmy se siana, będziemy teraz się bawić. Aha, tu jest ostrzał tych. Para pa pa pa, come to me.
To jest świetne na tych maluchów. Jest prześwietne, przecież oni od razu leżą. Dobra, co prawda tylko 8, ale szczał jest. Co prawda tylko 8, ale no mega skuteczny jest ten zoolog. Mega skuteczny. Jeszcze fretka jakaś wyszła z włosów. Patrzcie się, widzieliście? Reload tego jeża! Dokładnie tak. O, skrzynia wsparcia. Czy ona mi jest potrzebna? Nie, bo mi będzie zabierał to wsparcie, będzie mi kile zabierało, a to mnie nie interesuje. Zrobimy sobie dzisiaj znowu dwie misje u ukrytka za niedługo. Bo słuchajcie, to jest niemożliwe z tym ukrytkiem. Ktoś tam pisał, że wydaje się mu, że ten ukrytek jest tylko do nabijania kasy i że u niego misje się chyba nie kończą, ale ja mam zamiar to w końcu zrobić. No co jest? Nie podołam? Muszę podołać. To nie ma tak, że się nie da. Zawsze... Zresztą mogłem troszkę przeczytać na internetach, do czego ten ukrytek tak faktycznie służy. Czy tylko do nieskończonej zabawy, czy jednak coś tam można z nim przykombinować. Strzelaj po nim! Chwasty pokonane. Ja mam pytanie, czy mógłbym... A dobra, 10 to pokonamy kolejną falę. Nie będę teraz dawał im przejąć, żeby uruchomić kolejne chwasty, bo to bez sensu by było. Aha, ale słońca przychodzą, a ja ich nie lubię, bo one muszą podejść. Znaczy nie, one nie muszą podejść, ja muszę podchodzić. I to nie jest miłe. Szczał. Dostarczono skrzynię wsparcia. Mówisz. Tylko że nie mam stacji leczącej, a ona by się zdecydowanie O Jezu, w ogóle nic nie mam. Ale mnie załatwią. Hehe, a ja ich pierwszy. Dobra, to teraz już mnie możecie załatwić. Dajcie mi ten mnożnik, będę zadowolony. Okej, fantastycznie, super. Tak ma być. Słoneczne uderzenie za 100%. Nawet nie wiem, czy się mi jakby zależy na tym, żeby respić, ale możemy to zrobić i wrócimy do bazy. Oni to w międzyczasie przejmą i będzie całkiem spoko. Dajcie mi jakąś szybką postać. Zombiaków kto jest najszybszy? Dostałem tam jakieś mońce, żeby otworzyć kolejną tą chwilę. No mam 30 nadal, to tu mi nie zmienia nic, kompletnie. <clears throat> I może dosyć, albo tu o, gwiazda, weźmy gwiazdę sportu, nie wiem, no niech jest. Niech jest, idziemy do ukrytka, zrobimy dwie misje u niego, bo on jest niemożliwy i trzeba coś u niego zrobić. No ta gwiazda sportu nie jest zbyt szybka, może troszkę się pomyliłem, ukrytek jest tam. Chyba że u roślin. U roślin, słuchajcie, już zrobiłem w sumie więcej tego i prędzej się to może skończyć. I to nie jest głupie. Ja dzisiaj kminię porządnie. Dzisiaj jadę zmieniać drużyny, dajcie mi pomarańcz i będziemy przykombinujemy.
Przykombinujemy z tym ukrytkiem, bo to nie ma tak, że się nie da. Będziemy co odcinek robić dwie misje od ukrytka i bez wyjątku. To się musi udać w końcu. Przecież w końcu te postaci wszystkie odnajdę, nie? Ich jest co najmniej bardzo dużo, ale w końcu ich odnajdę. Bo innej opcji nie widzę tutaj dla siebie. No kurczę, trzeba to zrobić jakoś. Ukrytek. A on ma jeden wielki tekst. O hej, podoba ci się moja kryjówka? Słyszeliśmy już tutaj, nie wiem ilukrotnie to słyszeliśmy, ale bardzo dużo. Uwielbiam zabawę wchowanego. Chcesz go poszukać? Pewnie, że do dzieła, no bo jak żeby inaczej. A oddalam się, przybliżam się, dajcie to. Tak. No, chyba nawet dobrze śmigam, w lewo trochę. Gdzieś w parku siedzi. Tak, dokładnie w parku, gdzieś tutaj. Hopla, znalazłem typa. To jest róża, ale dlaczego? No i zobaczcie, zdobyłem tych monet ile? No tysiaka i to nie jest jakby satysfakcjonujące. Oni musieli coś przewidzieć, że ukrytka będzie jakby finał tych zadań, bo jakby komu się chce za tysiaka biegać po mapie i szukać znajomych? Wydaje mi się, że to jest troszeczkę pozbawione sensu. To jest oczywiście moje subiektywne zdanie i nie wiem, no. Mam nadzieję. <clears throat> Chcę go poszukać. W ogóle dawno nie było aktualizacji do plantów. Mogliby w końcu coś zrobić, wypuścić jakąś aktualizację fajną. Jakieś dodać mapy czy coś. Zobaczymy. Tam? O, nawet tą stronę dobrze pocisnąłem. Hi, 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 ale fart, chyba go znajdę. Tu nie. Tutaj gdzieś, tu. Dokładnie, znalazłem. To co, dwa zaliczone? Puść się. Pomóż mi! Dziękuję ci bardzo. Co znowu? No, znowu nawet mniej niż tysiak. Co? Nie, to nie. Zrobimy jeszcze jednego ukrytka. Jeszcze jeden. Ostatni. Już zdecydowanie ostatni. Tam jest info o tym, że zadanie się rozpoczyna. Okej, to zrobimy. Czekajcie, bo ja trochę tu już znowu pobłądziłem. Ja tą mapę już powinienem znać na pamięć, ale troszeczkę się tracę, że tak to ujmę. Sorry, przepraszam, ja cisnę do mojego super przyjaciela, który to się nazywa Ukrytek, który to dla mnie ma full. Ja mam nadzieję, że kolejna aktualizacja pozwoli mi wleźć do tego ratusza, bo ten ratusz jest niewykorzystany. Ja mam nadzieję, że elektronicy coś wykombinujecie. Albo jakieś dodatki poróbcie, coś, nie wiem. Możecie kombinować do woli, mi będzie niezmiernie miło, jeśli będzie jakaś nowa zawartość do gry. Co nie, wam też najprawdopodobniej. Jeszcze raz, ostatni i koniec. Ojeju, ale daleko. On będzie po przeciwnej stronie, mi się wydaje.
Na pewno tam gdzieś. No, teraz śmiga tak szybko, że raczej podejrzewam, że na wprost i to równo. Ja, tam się alarmy już włączają. Mój drogi. To już misję wykonałem od wszystkich. Zbliżamy się? Ej, tutaj, jaki przypadek totalny. Totalny przypadek. Dobra, jeszcze do ryby sobie skoczymy. Co to jest? Czekaj. Jest coś tu? Tam jest ten duży gnom, fantastycznie. Oprócz tego nie. Idziemy do ryby, odnowimy sobie. Ej, moment, wróć człowieku. Chyba tutaj bardziej. Chomper, fajnie. Fajny chomper swoją drogą. Naprawdę spoko. Skrzynie pootwierane. Tutaj tą otworzyłem. Tutaj raczej nowych nie ma, bo jak żeby <clears throat> mogliby dodać. Powiem wam, że tak jak mówiłem przed chwilą, powtórzę się jeszcze raz. Mogliby kolejne skrzyneczki dodać. Ja bym się strasznie cieszył. Wiem, że jest jeszcze jedna, którą właśnie będziemy na następnym odcinku szukać, ale to jeszcze mamy chwilę czasu. Hopla! Hopla, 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 jest rybka. Ale to mi doda poziom do tej. To mi doda poziom do tego, do tej pomarańczy. Chwila, zmienimy sobie postać na coś innego. Tu ten gnom cały ciekawy. Wchodzimy do budki. Co my tu mamy? Takiego, co ja pamiętam, że grać mi za bardzo tym nie szło. A ten elektrocytryn, o, to jest nie dla mnie postać. Pamiętam, że ciężko mi tym szło. Więc temu dodamy troszeczkę. Dwa razy mu dodamy. Bęk! Bęk! Mogę jeszcze? A to jeszcze mu dodam. Który masz poziom? Czwarty? Dobra, masz jeszcze raz. Jezus, tylko tyle? To jeszcze raz, bo i tak zadania będziemy wykonywać. Okej. Spoko. To go awansuję, tylko postrzelam do czegoś. Bo ci bohaterowie za mną śmigają chyba. Takie odniosłem wrażenie. Dlaczego wleźliście do kanałów? I pytam po co? Za mną? Nie było to potrzebne. To... O tak, wiedziałem. To jest ten, którego nie lubię, ale przynajmniej poziom ogólny mi się zwiększy. Poziom ogólny mówi, że mam poziom drugi prestiżu i 77. Wypracowany, niescheatowany, wiecie. Hehe. Dajcie jakieś zombiaki, bo mi naprawdę trzeba tylko trochę i będę miał kolejny poziom. Kolejny poziom! Czyżbym miał to uruchamiać bez sensu? I wiecie co? I zrobimy sobie właśnie taki przedziałek, że tutaj przed wejściem w multi zrobię przerwę i będziecie mieli już kolejny odcinek. Czyli takie 25 minut dobijemy i będzie fajnie.
O, jeszcze trochę. Come on. O Jezus, ale to wolno tutaj leci. Ja bym powinien zabić jeszcze... To zbyt wolno leci, to jest chyba bez sensu trochę. Pokonano zombie i dostaję za to tylko jeden. To się nie pyli, zobaczcie. Ile ich bym tu musiał zabić, żeby to wszystko dostać? Wiem co, może zaczekamy. Wiem, co się zrobi. Wiem. Zaczekamy na kolejną falę. I może wtedy, a może nawet na nich to dobiję, bo to jest naprawdę no, mały ułamek jakby potrzebny. Naprawdę taki totalnie, no to już prawie jest. Zobaczcie. No ciekawy jestem, czy mi się uda. Jak nie, to się zaraz zobaczy na tych, na pierwszej fali. No. Słuchajcie, ile mi punktów może brakować? 10? Tak mi się wydaje, że to już musi być. A ja chcę ten piąty, żeby ta postać była już odstawiona w bok, bo przeciwko graczom nie umiem nią grać. A, dziadki, pewnie, ktoś musiał... Bum, bum, pom, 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 pom. Ktoś musiał ewidentnie przyjść, ciekawe. O, Champion Zombie, 15 punktów. Dobrze, słońce, dawaj. Come on, dziadek. No, poziom piąty, fajnie w końcu. Tak wypracowany, że aż boli. Okej, to słuchajcie, może nie robiliśmy tych 25 minut, ale kolejny odcinek najwyżej będzie, ta druga część będzie po prostu dłuższa. Tutaj sobie zakończymy. Ja odpalę multi, będziemy grać dalej odcinek, drugą część tego odcinka po prostu już macie dostępną. Także was bardzo serdecznie zapraszam. No dołącz się sobie. Pytanie, czy ja mam 35 mońców tysięcy? Nie, nie mam. No to po multi sobie będziemy otwierać jakieś paki, bo już myślałem, że mam i że coś otworzymy, ale jednak się okazało, że nie. Dobra, teraz to tyle. Zapraszam was na drugą część. Ja się nawet z wami nie żegnam, bo zaraz się widzimy i miłego, nie wiem, przerywnika. Zajdźcie sobie zrobić jakąś kawkę, czy herbatkę, czy weźcie coś do jedzenia i druga część zaraz lecimy.